Co wybory, miliony Polek i Polaków są oszukiwane. Z lewa i prawa. Kampania wyborcza to największe akwizytorstwo garnków w kraju, gdzie każdy obiecuje najwyższą jakość, a potem nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością. Czas skończyć z tym błędnym kołem. Ten film troszkę odbiega tematyką od większości filmów na moim kanale, ale jesteśmy przed dosyć ważnym momentem w historii i mam nadzieję, że chociaż jedna osoba dzięki temu filmowi podejmie bardziej świadomy wybór, bo skorzystamy na tym wszyscy. Źli politycy celowo obniżają poziom debaty publicznej i żerują na ludzkiej naiwności i niewiedzy, podczas gdy dobrzy politycy korzystają z ludzkiej ekspertyzy i samodzielnych, głębokich przemyśleń. Dlatego w interesie nas wszystkich jest podnoszenie poziomu świadomości wyborczej. Jeśli mogę do tego dołożyć swoją cegiełkę, to chętnie to zrobię. Nie będę w tym filmie atakował żadnego kandydata ani kandydatki. Nie będę nawet o nich się wypowiadał i zachowam obiektywność, żebyś mógł wyciągnąć wnioski sam. Przejdźmy do 5 kroków, które uchronią Cię przed byciem oszukanym i zwiększą szansę na to, że obudzisz się w Polsce Twoich marzeń. Po pierwsze, załóż, że każdy w polityce może kłamać. Politycy, zarówno w Polsce, jak i na świecie, nie prześcigają się na reformy i coraz lepsze pomysły. Charakterystyką obecnej demokracji jest to, że wybory wygrywają ci, którzy mówią najładniej, obiecują najwięcej i mają największe plecy. O tym w następnym punkcie. A rezultaty są przesuwane na boczny tor. A jak najłatwiej przekonać mało orientujących się wyborców? Oczywiście, że kłamiąc, obiecując bez liku i oczerniając innych. Istna jazda bez trzymanki. Docieraj do prawdy sam i sam twórz swoje poglądy. Potem dopiero konfrontuj je z tym, co mówi każdy kandydat. Po drugie, załóż, że każde media kłamią. Również twoje. Media z nieprzychylnej ci strony kłamią. To chyba oczywiste. A co z twoimi mediami? Cóż, media, które wybrałeś, też kłamią. Czasy, gdy media były obiektywne i dostarczały prawdę, już bezpowrotnie minęły. O ile w ogóle kiedykolwiek istniały. Obecne media to potężne narzędzie do budowania percepcji i karmienia widza odpowiednią opinią, które zamiast przekazywać prawdę, tworzą własną prawdę. Różnicą między kandydatem z 20-30% poparciem, a kandydatem z poparciem marginalnym wcale nie muszą być kompetencje, tylko rozpoznawalność i ilość czasu poświęcana im w mediach. Gdyby wszystkie telewizje zaczęły uparcie codziennie pokazywać osobę z samego dołu sondaży, to nagle wystrzeliłaby na jedną z czołowych lokat. Pod warunkiem, że przez te same media nie byłaby cały czas oczerniana. Nawet sondaże potrafią być bronią, która odwiedzie cię od głosowania na kandydata, który do ciebie przemawia. Jeśli masz wyciągnąć z tego filmu tylko jedną rzecz, to niech to będzie to. Media nie są twoim przyjacielem i regularnie cię okłamują.
Zatem jeśli nie chcesz być okłamywany przez media, to pozyskuj informacje sam, jak najbliżej źródła zdarzenia i absolutnie bez komentarzy ekspertów, którzy od razu ci powiedzą, co masz myśleć. Po trzecie, sprawdzaj, czy obietnice składane przez każdą osobę rzeczywiście mogą być spełnione. Tu zwłaszcza będę się odnosił do nadchodzących wyborów prezydenckich, ale może się to odnosić do każdych wyborów. Funkcja prezydenta w Polsce nie jest tak potężna jak funkcja prezydenta na przykład w Stanach Zjednoczonych i jest dosyć mocno ograniczona. Dlatego za każdym razem, gdy kandydat obieca, że coś zrobi, zadaj sobie pytanie, czy wykonanie tego rzeczywiście leży w kompetencjach prezydenta, czy nawija ci makaron na uszy, licząc, że może się nabierzesz. Prezydent w maju jest potęgą, mężem stanu, strażnikiem ojczyzny, a w czerwcu staje się pierdołą i ofiarą losu bez kompetencji. Nie dajmy się nabrać. Po czwarte, sprawdź, czy dana osoba pełniła władzę i jeśli tak, to czy spełniła swoje obietnice. Nie ma lepszego sposobu na weryfikację kandydata niż sprawdzenie, co robił, gdy już się dorwał do władzy. Jakie obietnice składał w poprzednich kampaniach i jak mu poszło w spełnianiu ich. Jeśli demokracja ma być chociaż w drobnym stopniu poprawiona, to czyny powinno się rozliczać dziesięciokroć bardziej od słów. Czyny, nie słowa. Do każdego polityka podchodź z podejrzliwością. To profesjonalni manipulatorzy i wilki. Nie bądź dla nich owcą. Ceń swój głos i nie oddawaj go tanio. I po piąte, wyszukuj sedna wypowiedzi. Ignoruj ładne wyrażenia i puste słowa. Częstym zabiegiem stosowanym przez najbardziej wytrawnych polityków jest odpowiadanie na pytanie bez odpowiadania na pytanie. Lawirowanie słowami na tyle, że nie da się z wypowiedzi nic wyciągnąć. To nie matura, tylko sprawowanie władzy nad 38-milionowym państwem. Osoby sprawujące państwowe stanowiska powinny wypowiadać się zwięźle i w punkt. Lanie wody to świetna oznaka, żeby darzyć daną osobę większą podejrzliwością i mniejszym zaufaniem. Poświęć choć trochę czasu na zapoznanie się z sylwetkami kandydatów i wybierz świadomie, nie powierzchownie, bo jak ty nie wybierzesz mądrze, to inni wybiorą za ciebie, głupio. I uwaga, teraz możesz działać ty. Wyślij proszę ten film jak największej liczbie osób, żeby każdy miał szansę podjąć świadomy wybór, żeby głos w Polsce nie miał niskiej ceny i żeby kandydaci prześcigali się na merytorykę, a nie na oszukiwanie wyborców i sprzedawanie się za głosy. Będziesz miał szansę wybrać prezydenta około 13 razy w życiu. Niech te wybory będą mądre.